Kacper, jesteśmy w trakcie naprawdę intensywnego okresu. Dwa mecze za wami, jedno zwycięstwo, jedna niewysoka porażka, ale mam wrażenie, że naprawdę możemy to przyjąć z podniesioną głową, bo ten Lublin grał wysokie cele w tym sezonie.
A na pewno jest duży niedosyt po tym meczu, bo mogliśmy go wygrać. Gdzieś tam nasze błędy zadecydowały o tej przegranej. Tak jak mówiliśmy z trenerem na konferencji, gdzieś tam chyba brakło trochę jednego dnia jeszcze, żeby mieć więcej energii na początku meczu, głównie żeby wejść szybko w ten mecz. A zaczęliśmy bardzo wolno, Lublin poczuł swoją siłę u siebie na hali. Na początku gdzieś tam trafili parę ważnych rzutów i potem musieliśmy gonić praktycznie przez cały mecz, więc nie było łatwo.
Przed nami mecz z drużyną z Ostrowa, znasz trenera Milicicia, możemy się na pewno spodziewać kilku niespodzianek, no i ciężkiego meczu.
Tak, jesteśmy bezpośrednio po wideo, teraz oglądaliśmy właśnie drużynę z Ostrowa. No wszystko się zmieniło od meczu w pierwszej rundzie, można powiedzieć, że praktycznie wszystko się tam pozmieniało. Zespół jest i personalnie zupełnie inny, i stylem gry zupełnie inny. Mają, jak to trener Milicić ma w zwyczaju, mnóstwo zagrywek. Uruchamiają tych zawodników trochę w inny sposób niż do tej pory, natomiast będziemy gotowi, będziemy starali się grać swoją agresywną obronę, gdzieś tam wybijać ich z rytmu i na pewno wierzę w to, że mamy realne szanse wygrać ten mecz.
Dla ciebie dwa ostatnie mecze były naprawdę udane, większa ilość minut. Po tej kontuzji kostki już nie ma śladu?
To znaczy, można powiedzieć, że kostka mi dalej doskwiera, bo na co dzień jest dosyć problematyczna i myślę, że do końca sezonu tak będzie, natomiast jak jest mecz, to jakoś tam się zapomina o tym, trochę środków przeciwbólowych i wszystko przechodzi. Co do formy, no to mam nadzieję, że będzie to szło w tą stronę, faktycznie więcej minut, więcej jakby pewności na boisku i więcej tych rzutów ostatnimi meczami przypadało mi, jak widać, jakoś to tam służy mojej formie i oby tak było dalej.
Super, dziękuję.